No i rozkręcamy się. Masz tu w okolicy jakąś pizzerię?
No jest tu jakaś, ale co ja zrobię z małym?
Weźmiemy go ze sobą. Ja miałem już tu dzisiaj nie zaglądać, bo jak szef na spotkaniu z działaczami, to wiadomo, skończy się pewnie w jakiejś restauracji albo pubie.
Hej. Co w robocie? Okej.
Pan ma go na oku.
Tak jest. Hej, ludzie mają prawo znać prawdę!
Już. A ja mam prawo mieć święty spokój, rozumiesz?
Bez przesady. Myślisz, że ludzie zwalniają się z pracy co drugi dzień? Panie prezesie? Tak? Zgodzili się negocjować kontrakt Pawlowicza. Świetnie.